Siema, z tej strony Don, witam Was w kolejnym filmie z P L A. Tematem dzisiejszego filmu będzie tak zwane szycie, czyli bonus szansa na przeszywające uderzenie. Film ten nagrywam na prośbę jednego z widzów. E, pod ostatnim filmem właśnie pojawił się taki komentarz. Postanowiłem, że taki film nagram, bo sam jestem ciekaw, e, wyników tego testu. Aktualnie na tej postaci mam osiemdziesiąt jeden procent na szycie. Jest to postać myszy. E, pożyczył mi ją, e, abym po prostu to przetestował. Tutaj znajduje się Razador. Ja na swoich ninjach mam Melej oraz Nessie. Te pety dają nieco mniej szycia od Razadora, tak więc na tej postaci trochę łatwiej będzie mi to Wam pokazać. E, dodatkowo znajdują się tutaj sztylety dziesięć szycia. E, I tak, tutaj chciałbym podziękować Heren za użyczenie łuku dziesięć szycia, e, do testów. Prawda, tutaj nie ma, e, żywiołu lodu, ale nie mam zamiaru zbić, e, tą postacią hydry, tylko chcę Wam pokazać D M G. Aktualnie mam osiemdziesiąt jeden procent na szycie. Jeżeli się odpalę, no to będzie prawdopodobnie tych procent, e, sto dwadzieścia jeden, coś około tego. E, I tak, e, jeżeli chodzi o działanie, e, tego bonusu, to jeżeli chodzi o polimorfię, bo na polimorfii też Wam pokażę, jak to działa, no to zwykłe szycie, e, czyli tak jakby etap pierwszy szycia, czyli macie od jednego do stu procent, e, na szycie, e, to na polimorfii daje około jeden K D M G, co zobaczycie za chwilę. Nie wiem, jak to wygląda na sztyletach, e, jednakże, mm, nie wiem, czy zobaczymy zaraz zresztą. E, więc tak, e, jeżeli ma się ponad sto procent na szycie, no to każdy, każdy procent ponad sto procent szycia to jest dodatkowe D M G, więc, e, to jest naprawdę fajny bonus, dlatego też na przykład łuki, e, z bonusem dziesięć procent na szycie są takie drogie. E, więc tak, wejdźmy na hydrę. Ja tutaj Wam przyspieszę, ponieważ muszę przejść to pierwsze piętro, więc, y, znajdziemy się dopiero na... zobaczymy się dopiero na samej hydrze.
Okej, e, jesteśmy już na hydrze. Tak więc e, na początku pokażę Wam, jak wygląda bicie, e, mając pięćdziesiąt jeden procent na szycie. Więc to jest tak dwanaście, trzynaście i pół K. Takiego, zatrzymajmy się na chwilę. osiemdziesiąt jeden procent. Dobra. Teraz odpalimy się na sto jeden i tutaj powinna być rosa. Cyk, sto dwadzieścia jeden. Wchodzi do piętnastu czterysta, więc różnica jest dosyć yy, fajna. Ile? dwa K doszło. Z buta to jest naprawdę bardzo dużo. No szycie na sztyletach bardzo fajnie działa. Jest to dwa K na hicie, ale jednak ninja ze sztyletów bije tak szybko, że naprawdę fajnie się mnoży. Ja raczej nie zbiję tej hydry, no raczej nie dam rady zbić trzeciej głowy. Nawet się na to nie nastawiam. Ciekawe jak, jak będzie to wyglądać na, na marmurze, bo widzę, że sporo tutaj ta ninja dostaje. To jest znakomity diament, wyborny rubin, ale w jadeicie no jest tylko jeden raz H P, więc ile ona ma tu H P? dwadzieścia cztery. Ale to pewnie przez to, że ma hełm na atak, więc jeżeli chodzi o poli, to chyba będę musiał przełożyć hełm ze swojej ninży, żeby wam pokazać, żeby ta ninja po prostu nie padała, tak?
Dobra, nawet nie zbiję tej, tej głowy do końca chyba. No teraz. <laughs> Druga głowa. Trzecia została, więc no ta ninja nie jest aż tak mocna, żeby solować hydry, więc wiecie. Ej, ma zero P Z. O kurde. Serio i przerzuciło mnie? <laughs> Dobra. E, więc tak, ja muszę poczekać dziesięć minut y, teraz, żeby te odpały poschodziły, żeby ta rosa zeszła, żeby ta dłoń zeszła, więc y, no ja tutaj przełożę hełm z ninży i za dziesięć minut się widzimy. Ok, minęło dziesięć minut. Możemy już wejść na hydrę i przetestować bicie na polimorfii na szyciu. Z początku będę bić ze sztyletów, jeżeli chodzi o te moby. Tutaj już wam myślę, że to wytnę i zobaczymy się dopiero na hydrze, na pierwszej głowie, bo nie ma sensu wrzucać drugi raz tego samego, więc myślę, że wam to wytnę. No i widzimy się na pierwszej głowie. Dobra, już nas przenosi. Więc tak, wyjmę tutaj to, to, to. Założę hełm na umy. Jest na umy, na umy. Wchodzę w marmur, ufnę się i lecimy bić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać bez szycia. trzydzieści czy trzydzieści cztery K. Dobra, odpalmy. Nie? Dobra, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery K. Odpalmy sobie szycie. trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, sześćset nawet wchodzi. Więc D M G jest naprawdę fajne. Um, widełki, jeżeli chodzi o D M G, są dosyć duże, więc no myślę, że podczas montażu to wam dokładnie wypiszę, ile, jaka jest różnica między hitami, więc jak widzicie, różnica jest dosyć duża, ale myślę, że podczas montażu wam, wam to wszystko opiszę, pokażę wam Ile dokładnie, jaka do, dokładnie jest różnica, ile tysięcy. Więc no cóż, zobaczmy jeszcze teraz, jak to wygląda. No. trzydzieści siedem, trzydzieści dwa, dwadzieścia to bez kryta. Czekajcie, nie wiem, jakaś drewniana jest ta postać, nie wiem, co się stało. Dobra, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć, siedemset nawet wchodzi. trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, dziewięćset, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, sześćset. No więc szycie działa naprawdę fajnie. Dobra, i tak na koniec takie małe podsumowanie. Jeżeli chodzi o bicie z buta, naprawdę fajnie wygląda to bicie na szyciu, fajna jest różnica. Jeżeli chodzi o bicie z buta ninjami, ninja biją dosyć szybko, tak więc te hity też się fajnie mnożą. Tam nie wiem, jak to dokładnie jest liczone, chyba trzy hity z buta są liczone jako jeden hit z polimorfii, coś takiego, jakoś tak się chyba przelicza, jeżeli chodzi o D M G, więc jeżeli chodzi o jakieś dwa K, tam było jeden dziewięć, dwa K chyba różnicy na hicie, no to wygląda to naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o polimorfię, no wyglądało to nieco gorzej, jednakże też jest odczuwalna ta różnica, jeżeli chodzi o D M G. Mimo wszystko nie można zapominać o krycie na tych ninjach, bo jednak jeżeli nie siądzie wam krytyk, no to bijecie dwa razy mniej, tak? Jeżeli chodzi na przykład o moje ninja, ja mam ninja odpalane pod kryta, dążę do tego, by mieć po prostu sto procent, ponad sto procent nawet bez buffa. I jeżeli na przykład mam osiemdziesiąt procent na kryta, to jestem w stanie zbić hydrę na trzydziestu procentach, następnym razem mogę zbić na pięciu procentach, a jeszcze kolejnym razem mogę na przykład tej hydry nie zbić, bo no ważna jest ta częstotliwość siadania tych krytów.
No jest to praktycznie wszędzie odczuwalne, więc no ale myślę, że pojawi się taki filmik też o krytyku, jak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeszcze raz dzięki Mysza oraz Heren za pożyczenie tych itemów oraz Ninja do testu. Więc jeżeli macie jakieś pomysły na filmy tego typu, które będę w stanie <laughs> nagrać, głównie, głównie testowanie jakichś bonusów na hydrze, no to no, sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Jeżeli chodzi o następny film, to znaczy nie wiem, czy następny, czy jeszcze następny. W każdym razie planuję jeszcze nagrać film o tym bonusie. Otrzymujesz moc lodu na ileś tam sekund w walce, ponieważ też mam możliwość nagrania czegoś takiego i myślę, że to będzie dosyć ciekawe. Dobra, więc dzięki Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.